Cześć kochane osoby spod znaku lwa, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak grudzień przedstawi Wam podstawowe tendencje, które omawiam Wam tradycyjnie tutaj e, co miesiąc. Zobaczmy, na co możecie liczyć, co będzie przeszkodą, co radą, a czego może tutaj po prostu unikać. Tego się dowiecie za chwilę. Ja Wam jak zawsze dziękuję za to, że jesteście. Fajnie, że piszecie. Dziękuję za te wszystkie serduszka, buziaczki, za to, że się udzielacie, dajecie łapeczki w górę. No i tutaj ta kwestia też subskrypcji kanału mnie cieszy, bo coraz więcej nas jest. Jeśli nie subskrybowaliście tego kanału, no to Ezo-porada czeka na kliknięcie i Wasz gest oczywiście. Zachęcam też do wpisywania w komentarzu tutaj dnia swoich urodzin, czyli jak jesteśmy, nie wiem, z trzynastego grudnia, to trzynastkę, nie wiem, piętnastego styczeń to piętnastkę. A dlaczego? Bo otrzymacie tutaj taki mały, fajny opisik ezoteryczny dotyczący właśnie cech charakteru, zdolności, tendencji, które właśnie występują w danym dniu, co jest wadą, co zaletą. Tak więc zapraszam, polecam. Jest to fajne tutaj dla Was i myślę, że Wam także się spodoba. A już Wam mówię, drogie lwy, jaki to będzie czas, tak? Na pracę siódemeczka mieczy i trójka pucharowa. Emocje, cztery puchary i świat oraz aspekt zdrowia, sprawiedliwość oraz pustelnik. Tak więc układ troszeczkę mieszany, ale nie jest zły. W zdrowiu może będzie trzeba się skupić bardziej na nim, bo będzie bardziej wymagający ten aspekt i surowy. Trzeba tutaj być uczciwym wobec siebie i zasad, które są nam przypisane lub których, które, na których musimy się skupić, powinniśmy trzymać. Natomiast układ jest ciekawy. W pracy dobry, bo zaczyna go siódemeczka mieczy, która jest kartą sprytu, a więc do piętnastego grudnia jest to karta, która wskazuje nam przede wszystkim na okazję, możliwości, zbieranie informacji, na też łapanie różnych srok, tak, za, za ogon, za przeproszeniem. Ale jest to karta kombinowania, które jest wskazane, ale też jest pewna przeciwwaga, jest energia niestety ostrzegawcza, gdzie możemy przekombinować, tak? Nie możemy się dać też oszukać, bo ktoś może nam pięknie coś zaprezentować, jeśli jednak nie Wdrożymy się w te aspekty takich szczegółów, no to możemy się właśnie wplątać w coś, co będzie oszustwem, bo siódemka mieczy jest jednak kartą oszustwa, złodzieja, manipulacji. Możemy być tym manipulantem, ale możemy zostać zmanipulowani. Raczej umysł wykorzystajmy w pozytywnym tego sensie, że jak widzimy taką okazję, jakaś rzeczywiście gdzieś się drzwi otwierają, ale, ale jednak sprawdzamy to wszystko i widzimy, że to jest naprawdę prawdziwa okazja, to tak. Natomiast uważajmy na piękne słówka, na czarodziejów, którzy mogą przedstawiać coś tak, by nas omotać, tak, mimo wszystko. W kwestiach stałych umów, stałych tutaj, jak mamy stałą pracę, no to tutaj ktoś może wyciągać od nas informacje, bo to jest karta sprytnych złodziei, tak, którzy mogą wyciągać informacje dla własnych korzyści. My powinniśmy właśnie teraz angażować się w różne kwestie i dopytywać, ale nie mówić o swoich zamiarach i nie wskazywać jakichś tajemnic, które mogłyby zostać wykorzystane. Także karta okazji, może coś się przytrafić, może coś usłyszycie, co pomoże Wam w zdobyciu lepszego stanowiska, czy, czy jakieś, pokonaniu jakiejś sytuacji, ale musicie tu dokładnie wszystko jeszcze sprawdzać, bo jak mówię, istnieje, istnieje niestety ryzyko przekombinowania. Natomiast po piętnastym mamy trójkę pucharową. Trójka pucharowa jest kartą zabawy, celebracji, zadowolenia. Powinniśmy w tym czasie szukać pracy, bo coś dobrego się przydarzy. Ludzie będą tutaj nam sprzyjali, będziemy się cieszyli z aspektów otaczającego nas, otaczających nas ludzi, a więc karta dająca naprawdę wiele możliwości, karta w ogóle takiego spełnienia w tym, co robimy. Możemy otrzymać też takie wiadomości dotyczące na przykład jakiejś oferty pracy, które po prostu nas aż wzniosą, że, że, że to będzie super czas, że ktoś nas przyjmie a i będziemy to celebrować. Mamy pracę, tu również dobre aspekty. Możemy po prostu mieć sielski czas po piętnastego grudnia, gdzie po prostu będziemy się cieszyć tą dobrą atmosferą. Możemy też osiągnąć coś i wszyscy będą nam wtórować, albo my będziemy cieszyć się właśnie osiągnięciami firmy, bo to będzie oznaczać profity na przyszłość, a więc zadowolenie, celebracja i taka naprawdę luźna atmosfera. Natomiast w uczuciach mamy już inaczej, bo mamy czwórkę pucharową do piętnastego grudnia.
I to karta blokad, apatii, cofania się do przeszłości, poznawania osób, które siedzą w przeszłości i nie mogą się otworzyć na przyszłość. Często symbolizuje osoby, które po prostu siedzą w jakimś takim odległym czasie mentalnie i ciężko je przekonać do siebie. Niby jest potencjał na relację, niby może być uczucie, ale jest to też karta stagnacji, blokad. Możemy też my osobiście się blokować na przeszłości, gloryfikować ją i myśleć, że już nic nas dobrego nie spotka. Bo tutaj jakby as pucharowy jest, tak? Możliwości emocjonalne są, coś się będzie pod nosem, ale możemy tego nie wykorzystywać przez własne właśnie blokady. Mamy kogoś również, apatia po którejś ze stron, stagnacja, niby możliwości rozwoju dalszej relacji będą, ale czy przełamiecie się wy lub partner, to już jest zupełnie inna kwestia. Z jakiegoś powodu możecie się też właśnie cofać do przeszłości, nie widząc do końca dobrych aspektów przyszłości, po prostu. Warto jednak przejrzeć na oczy, bo piękny puchar jest i warto go wykorzystać. Natomiast po piętnastego grudnia mamy świat. Świat jest kartą podróży, spotykania obcokrajowców, ludzi z innego tak zwanego świata, którzy zajmują się zupełnie czymś innym, co jest dla nas totalnym kosmosem, bajką, jak to się mówi. Generalnie ruch, zamieszanie, pomyślność i nawiązanie korzystnych właśnie tutaj relacji, zakończenie jakiegoś procesu, na przykład poszukiwań, w, no i komunikacja czasem przez internet, czy poznawanie kogoś w podróży też jest możliwe. Dla osób, które mają kogoś pozytywne zakończenie, dla niektórych oczywiście może być to zakończenie pozytywne, bo chcą się rozstać i światy się rozchodzą i to jest prawda, ale w pozytywnym naprawdę też dalszym aspekcie jest to, że na przykład ludzie biorą ślub, zawiązują jakieś układy, nawiązują dalsze zobowiązania, tak? Dochodzi do, do jakichś zobowiązań. Tutaj dziecko też się pokazuje jako symbol. I jakiś nowy początek, tak? Bardzo fajna karta, bo ona daje no, nowe perspektywy. I jakaś pomyślność. Jeżeli chcecie zmienić miejsce zamieszkania, czy pojechać w podróż właśnie po piętnastego grudnia z partnerem, partnerką, ukochaną osobą, warto, bo to będzie strzał w dziesiątkę. A więc bardzo dobra karta na przyszłość. Natomiast zdrowie. Zdrowie tutaj mamy takie pomieszane właśnie, no i zaczyna surowa karta do piętnastego grudnia. E, sprawiedliwość. Karta ta niesie ze sobą tutaj aspekt związany z rozliczeniem. Jeżeli dbaliśmy o siebie, no to wiadomo, Będzie dobrze i otrzymamy też dobre wiadomości, bo jest to procentowa karta, czyli zaprocentuje zbieranie owoców, to co dobre będzie dobre. Jeżeli jednak gdzieś tam grzeszyliśmy, nie trzymaliśmy się zasad, może być to ostrzeżenie lub poważna reprymenda. Zwróćmy uwagę na formalności, dokumenty, pilnujmy recept, kserówek dokumentów, tak, to co podpisujemy, bo tutaj formalności to też czasem karta szpitala. Zwróćmy uwagę na nerki oraz oczy, no i ręce, tak, bo tutaj no, w tej karcie człowiek trzyma sprawiedliwość w sensie wagi, a więc dłonie mogą być też newralgicznym punktem. No i tak jak mówię, to co jest ważne, to żebyśmy działali dla naszego dobra i uczciwie postępowali. Trzymali się zasad, bo jest to karta zasadnicza niestety. Natomiast po piętnastym mamy już inną aurę, bo mamy pustelnika, karta izolacyjna z kolei. Możemy pożegnać się z lekarzem, terapią, coś zostawić, opuścić po prostu. Niekoniecznie musi być to nasza decyzja, może tak już po prostu z kimś czy z jakąś sytuacją się droga rozejść. Jest to karta izolacyjna, gdzie izolacja jest potrzebna i konieczna na pewien czas. Po piętnastego grudnia mogą być takie stagnacyjne aspekty lecznicze, wbrew pozorom, ale nie może trwać to za długo, dlatego że pustelnik w moim mniemaniu jest niestety kartą depresyjną, tak więc myślę, że tutaj warto na to zwrócić po prostu uwagę. Zwróćmy uwagę też na oczy, aspekt nóg, kolan. No i tak jak powiedziałam, zbyt długo nie trzymajmy się mimo wszystko jakby tutaj kurczowo tego aspektu izolacyjnego, choć może mieć pozytywne też konotacje, tylko że krótkotrwałe. Układ jest ciekawy, myślę, że daje Wam do myślenia. Są wskazówki, ostrzeżenia. No, dacie radę, myślę, że będzie fajnie. W komentarzach napiszcie, jak to wyszło u Was. Ja Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.